Analityka brzmi tak skomplikowanie. Generalnie to pochodzi od tego, że analizujemy coś. Ale co analizujemy? To, co jest nam dane. A co jest nam dane? Dane.
Dane. <laughs> A to
Z czegoś trzeba zrezygnować. To jest moim zdaniem jedno z najprawdziwszych rzeczy, które usłyszycie w internecie, że jeżeli chcesz gdzieś dojść albo yy, coś osiągnąć, to z czegoś musisz zrezygnować.
jak zacząć? <laughs>
Skutecznie. <laughs>
Dokładnie. Cześć, witajcie na nowym odcinku z serii Matematyka w praktyce. Dzisiaj moim gościem jest Maks Witkowski.
Siema.
Piąteczka. Maks Witkowski jest znany jako wujek Maks. Niczym wujek Google, czyli wujek Dobra Rada, który zawsze na wszystko znajdzie rozwiązanie. Maks, zajmujesz się,
Zajmuję się social mediami, czyli produkcja i udostępnianie reklamy właśnie na social mediach, między innymi też na tej platformie, o której będziemy dzisiaj rozmawiać.
czyli dzisiaj odcinek, który idzie za trendami, a trendem jest TikTok, który jest rozumowany na początku, wyjaśnijmy może to, Maks, na dwa mhm.
TikToku.
sposoby. Jest grupa osób, która mówi, że TikTok jest do zabawy i do niczego i bezsensowny i na słowo TikTok pada nie, a są osoby, które wykorzystują to w bardzo twórczy, kreatywny sposób i dzięki temu pozyskują zasięgi, które o nich mówią.
Mhm.
I to nie jest głupie.
Mhm.
Więc powiedz coś na ten temat, jak to w ogóle z tym TikTokiem jest na samym początku.
Okej, to taki long story short, taki wstępik do TikToka. Rzeczywiście, masz rację, że ja spotykam dwóch ludzi, dwóch typów ludzi na swojej drodze.
Mhm.
Pierwszy to jest właśnie osoby, które mówią nie, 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 to nie jest dla mnie i tak dalej. I to są też przeważnie, o dziwo, osoby, które weszły na chwilkę na TikToka albo nie weszły w ogóle. Nie? Więc jest taka, mm, taka kotwica, taka, taka świe...
Okej. Taki sposób myślenia, przeświadczenie.
Taki sposób myślenia, myślenia, przeświadczenie, dokładnie. Czyli okej, ja mówię, nie ma problemu, ty nie jesteś moim klientem, ale będzie potem sytuacja, w której na przykład może być już za późno, nie?
Mhm.
I na przykład ktoś przychodzi do mnie, hej, chciałbym to, a ja na przykład już mam za dużo klientów, nie jestem w stanie obsłużyć i nie ma problemu. Natomiast jest też druga grupa, która już ma na przykład konta na TikToku i oni zaczynają, tak jakby ludzie nie, nie wiedzą, w którą stronę mają iść. To są brandy personalne i są też firmy, które potrzebują po prostu fajnych jakościowo reklam, taki, żeby, żeby był vibe i że jak w ogóle się z tym TikTokiem porozumieć.
Mhm. Tak.
E, więc
Żeby robić sobie jaja, ale tak z głową, na tej zasadzie.
o właśnie, o właśnie, czyli jaja z głową, no, no, coś w tym jest, więc e, to jest też niełatwe, bo tu trzeba być, dlatego ja właśnie e, skupiłem się na tym i na tym swój kanał, e, żeby było ok, mamy poradniki.
Bo to jest merytoryka. Tak. Mhm.
Jest bardzo dużo poradników darmowych, w których możecie się nauczyć kupę rzeczy, jeżeli chodzi o TikToka.
Mhm.
Natomiast podejście do człowieka i rzeczywiście poświęcamy sobie czas e, i sprawdzanie właśnie tam wszystkich działań i, i, i porady, no to to już są rzeczy, które wymagają mojego czasu, nie?
Mhm. Mhm. Okej. Są Trzy typy ludzi według mnie. Te osoby, które nie używają TikToka, te osoby, które używają TikToka i używają go właśnie w sposób dobry i w sposób taki, że tak jakby nie wiadomo, o co chodziło, tak?
Skutecznie.
No, dokładnie, dokładnie.
Mhm.
Ja chciałbym się tutaj zająć tą matematyką w TikToku, z racji tego, że matematyka jest tutaj dla mnie tym wyznacznikiem i właśnie jak to z tą matematyką w TikToku wygląda, ponieważ tam filmiki są krótkie, one są od razu, więc się szybko przewijają, ale kwestia jest taka, że coś, co przykuje uwagę bądź też nie, jest od razu na tak lub na nie.
Mhm. Mhm.
I jak tutaj robiąc TikToka dać lepszy temu wyraz, gdzie chciałbym go wykorzystać, żeby zwiększyć swoje zasięgi. Chodzi o same filmiki. Jakie są tam zależności? O, może tak.
Okej, zależności, czyli oczywiście wszystko zależy, ja na początku mówię, wszystko zależy od pomysłu, ale wykonanie jest najważniejsze, nie? Czyli możemy mieć super pomysł, ale jeżeli tego nie, nie zrobimy, no to znaczy, że wydaje nam się.
Mhm. Okej.
Więc jeżeli film jest dobry, to może być nawet długi. TikTok oczywiście kojarzy się z krótkimi filmami.
Co to znaczy długi? Do ilu?
Okej, aż do czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku e, filmy mogły mieć do minuty. Teraz weszła taka opcja i między innymi ja też z niej korzystam i już próbuję, więc zapraszam na kanał. Trzyminutowe TikToki, tak? Czyli coś, czego wcześniej nie było.
Okej.
Czyli można rzeczywiście wrzucać jakieś tam odcinki, natomiast trzeba zadbać o to, żeby one były dynamiczne, żeby ktoś, kto um, myśli, ok, a może coś tam będzie kolejnego fajnego, no to ja sobie przeskroluję, ale my nie, my musimy zadbać, że nie, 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 to ten odcinek, który oglądasz teraz, jest najważniejszy i najlepszy, tak?
Okej.
Między innymi po, po, poprzez dynamikę i dobry, fajny, ciekawy temat, o którym rozmawiamy, nie?
Okej. Okej.
Więc jeżeli dobrze, dlatego takie montowanie teraz jest na czasie, ponieważ dobrzy monterzy e, biorą spore, spore stawki i oni nie tylko zmontują ci, gdzie mówisz y i a, albo podkolorują rzeczy, tylko zmontują to w taki sposób, że rzeczywiście ludzie chcą to oglądać. I ta zależność, o której powiedziałeś, czyli ludzie długo będą oglądać film i nie przełączą na coś innego, tak? Czyli zależność.
Mhm.
Jeżeli jest sześć sekund i mój film jest oglądany sześć sekund, to znaczy, że jest sto procent odtworzonego filmu.
Mhm. Okej.
TikTok mówi, ok, ktoś zrobił dobry film, dam go kolejnym ludziom, tak?
Okej.
Więc y, czasami jest nawet siedem sekund, ale sześć sekund. To oznacza, że nasz film został zobaczony ponownie przez użytkowników TikToka, więc też możemy sobie to e, zobaczyć, więc im lepiej, im więcej, tym lepiej.
Mhm.
No.
Widzę procenty, widzę proporcje. Czyli to jest tak, im krótszy filmik, bo to też jest tak, że ja obejrzę filmik, oglądam trzy sekundy, etap mojej weryfikacji może się opóźnić a filmik minie, to też go pozycjonuje, czyli to jest tak, że im krótszy filmik, tym bardziej efektywny mimo wszystko, czy jednak te dłuższe filmiki się wtedy mimo wszystko nie opłaca robić?
Okej, e, więc jeżeli robimy dłuższe filmy, e, to rzeczywiście na to jest specjalna platforma, na której to oglądacie. I jeżeli robimy krótsze, to rzeczywiście polecam do tego TikToka, natomiast tu chodzi o to, żeby to było takie mięso, żeby to było takie gęste i żeby nie było właśnie em, momentów na jakieś a, jakieś momenty, żeby ktoś zamyślił, bo wtedy, tak jak powiedziałem, ktoś sobie przeskroluje i na razie, nie?
Mhm.
I zostajemy z takimi organicznymi, niskimi e, zasięgami.
Mhm.
Jak już rzucamy, to lepiej, żeby mieć te zasięgi jak największe, e, więc między, między innymi o to musimy zadbać.
Jasne. Powiedz mi tak, jak z tymi procentami jest?
Mhm.
Ponieważ tutaj liczy się procent, e, mówisz, czasu odtworzenia filmiku, ale też e, ilości odtworzeń e, filmików, jak to też jest na innych e, kanałach. E, czy te procenty też są istotnymi parametrami w TikToku?
Mhm. Mhm. Tak, ok, jeżeli mówimy o tak zwanym e, procencie, to mamy właśnie ilość odtworzeń do ilości e, zasięgu, tak? Zasięg to znaczy ile ludzi, czyli na przykład mamy zasięg tysiąc, to znaczy, że tysiąc osób zobaczyło ten film, ale jeżeli mamy ilość odtworzeń, czyli tam tych wyświetleń, na przykład dwa tysiące, to mamy e, dwieście procent, tak?
Mhm. Okej.
dwieście procent, czyli mamy e, to podzielić przez to, czyli ilość wyświetleń przez ilość osób, mamy dwójkę, czyli dwieście procent.
Okej. Tak.
E, więc to już mamy pierwszą zależność.
Okej.
Są też kolejne, jak na przykład ilość od oglądanego filmu, czyli jeżeli nasz film jest dziesięć sekund, żeby się łatwo liczyło, dziesięć sekund i e, średnia ilość e, obejrzanego filmu to jest na przykład pięć sekund.
Mhm. Tak. No.
Może pięć przez dziesięć to mamy e, pięćdziesiąt procent, tak, pół, więc pięćdziesiąt procent.
pięćdziesiąt procent, tak?
I to na przykład jeżeli Ty sobie sprawdzasz, masz te swoje filmy i masz, ten film miał pięćdziesiąt procent, ten film miał sześćdziesiąt siedem procent, a ten film miał sto procent.
Mhm.
No to naturalnie, jeżeli kreator chce ulepszyć swoje materiały, to mówi, dobra, ja muszę robić albo temat taki, albo e, w taki sposób film.
Mhm. Okej.
Nie? Czyli tak, content, tak jak jest te sto procent, super, ten pięćdziesiąt procent musimy, ach, kurde, no niestety nie zrobiłem czegoś najlepszego, ale ten sto procent zrobiłem dobrze, więc idę.
Content. Dobra.
Temat fajny albo po prostu dynamika fajna.
Okej.
I to, to są te dane, które nam pomagają.
Bo jak mamy pięćdziesiąt procent i da się to na dziewięćdziesiąt procent zwiększyć, to jest pytanie w takim razie, albo to na sto pytanie, czy nie był elementem przypadkowym, więc de facto ponowne zadziałanie w ten sposób może dać statystykę i tutaj kolejny dział się <laughs> pojawia, który zrobi nam średnio e, pewne informacje, interpretacje, tak?
Mhm. Mhm. Zgadza się, bo tutaj ważny temat zacząłeś, czyli um, element przypadkowy.
Filmy, które są wrzucane do TikToka, one są też wrzucane do losowych ludzi. Oczywiście też do naszych obserwatorów później. Natomiast do losowych ludzi i są badane ich reakcje. Więc na przykład jeżeli wrzuciłeś dwa te same filmy, to one, na przykład film A i B, które są te same, ale one mogą pójść do innych ludzi. Grupa A może zareagować świetnie, grupa B może zareagować średnio, nie?
Okej.
Natomiast wrzucając te obydwa filmy, to mamy już i tak większe, większe zasięgi i przetestowane tam grupy odbiorców. Oczywiście nie będę Wam tam mówił, jak to się robi też w reklamach i targetowaniu, to my myślę, że kiedy indziej.
Mhm.
Natomiast takie rzeczy warto wykorzystywać.
W porządku. Powiedz mi jeszcze tak, jeżeli chodzi o ten content dynamikę, tutaj liczy się też coś, co jest według mnie matematyczną umiejętnością, kreatywność. To jest już jest podpoziom rozszerzony. Tutaj trzeba zrobić fun, ale wszyscy na TikToku jak przychodzi do, co do czego, to zaczynają od tańczenia, wygłupiania się. Takie wygłupy to jest e, chyba norma w TikToku, albo takie wrażenie to sprawia, że jak nie wiem co robić na TikToku, to tańczę.
Mhm. Mhm.
Jest to ok, czy nie jest to ok? A też jak ta kreatywność potrafi przełożyć się na faktyczne efekty. Chodzi o takie wow, co nie?
Mhm, mhm. Jasne. Pierwsza rzecz, czyli czy muszę tańczyć? Możesz. Nie? Tylko pytanie, czy to przyniesie twoje, tobie efekty. E, rozmawiam na darmowych konsultacjach z ludźmi, którzy nie wiedzą, czego chcą. Nie? No to ja sprawdzam po prostu, jakie są silne strony tej osoby. Później się okazuje, że content, który ta osoba robi, jest totalnie inny od, od silnych stron.
No. No, okej.
Ale lepiej mówić o tych silnych stronach i je wspierać, zamiast na przykład, okej, wszyscy tańczą, to ja też, nie?
Właśnie.
Super, no. To jest konformizm, tak jakby bez sensu.
Mhm.
Po co, nie? Lepiej wspierać rzeczy, w których my jesteśmy dobrzy. Czyli na przykład ty byś mówił dużo o matematyce. Tak, to raz.
Wiesz, śmieję się trochę przytaczając temat tańca, bo odkryłem matematykę też w tańcu, <laughs> więc to było pierwsze, co mi przyszło do głowy.
Tak. Czyli Olga Pałka tutaj by więcej, nie?
Dokładnie, dokładnie.
No.
Pozdrawiamy, przy okazji zachęcamy do subskrybowania kanału, do obejrzenia matematyki w tańcu. Natomiast jeżeli chodzi właśnie o tą kreatywność, tak? Myślę sobie, badasz mocne, słabe strony. Czy każesz ludziom tańczyć też <laughs> na konsultacjach?
E, nie, nie każę im tańczyć. Osoby, które przychodzą do mnie, to są przeważnie właśnie albo osoby do czternastego roku życia, albo powyżej trzydziestego roku życia, nie?
Okej.
Że na przykład osoby do czter...
Rozstrzał duży.
Spory, ale to są skupione grupy do czternastego, czyli tam dziesięć czternaście, albo powyżej trzydziestego, a wszystkie osoby pomiędzy to są osoby, e, które już wiedzą mniej więcej o co chodzi, bo już mnie obserwują, a, e, i, i korzystają z moich rad, więc to jest super, nie?
Mhm. Mhm, mhm. No.
To, to nie są osoby, do których chcę do, dążyć.
Okej.
Przechodząc do tego, co ty też e, mówiłeś, czy trzeba tańczyć? Nie, ale można. I o kreatywności. Mamy czasami super pomysły, ale nie zapisujemy ich i nawet jeżeli zapisujemy, to nie realizujemy ich.
Tu kwestia uchwycenia chwili. To jest tu i teraz pomysł, to od razu te dziesięć sekund filmiku trzeba zrobić i to od razu najlepiej wrzucić albo już zapisane chociaż na telefonie.
Mhm. Tak, tak, tak. Jeżeli zobaczycie moją e, Mo-, mo-, moje wersje robocze to ja mam chyba z sześćdziesiąt pięć wersji roboczych. Tylko tak, trzeba działać, no bo jeżeli już zacząłeś, to jest łatwiej, dużo łatwiej.
Trzeba działać, trzeba działać.
Tak samo pewnie na maturze, nie? Mówisz, kurde, co ja mam zrobić z tą, z tą matmą?
Pisz, tak, pisz.
Tak, z-, zacznij, cokolwiek, brudnopis, nie mam problemu.
Tak, wzór, przepisz treść albo znajdź kartę wzorów i leć dalej. To właśnie o to działanie.
Już zacznie, e, działać mózg, nie?
Tak jest. Na początek trzeba zrobić cokolwiek i tak też zastanawiam się, nie wiem co i lecę z tematem.
Mhm.
Właśnie to jest też to, chciałem do tego porównać właśnie, Maks, także e, o to chodzi, żeby też tak jak z matematyką trzeba wykonywać działania bez względu na to, czy wiem, w którą stronę idę, bo nagle rozwiązuję nie wiem co, ale o, zrobiłem.
Mhm, mhm.
No i zadanie ma koniec, e, a nie wiem, gdzie zacząłem dopiero, więc finalnie tak się rozwiązuje też zadania.
Jasne.
Okej, z rozszerzeniem jest więcej tej kreatywności i więcej tam jakby starań i działań, bo to jest poziom a poziom.
Mhm, mhm. Mhm.
Natomiast właśnie pod tym kątem tutaj mamy poziom po prostu zrobienia działań. I tu się liczy też jedna sprawa. Konsekwencja, częstotliwość wrzucania.
Mhm. Mhm.
Słyszałem, że trzy TikToki dziennie to jest ok, ale czy przy wrzucaniu raz na tydzień TikToka jesteśmy w stanie tym jakoś złapać zasięg?
Mhm. Jeżeli chodzi o moich kursantów, to ja im mówię, słuchajcie, zacznijcie sobie od nawet jeden na miesiąc, tylko żeby zobaczyć, zależy od osoby, jak ma otwartą głowę. Jeżeli to jest osoba o otwartej głowie, to ktoś się prze-, przeważnie zajawia i robi codziennie.
Mhm.
Em, natomiast warto sobie, bo mamy jeszcze różne inne social media i ktoś myśli, Jezus Maria, kolejne. Nie?
Mhm.
Więc lepiej z-, zacząć, zobaczyć, sporo też obserwować, co tam się dzieje dokładnie, obserwować najlepsze praktyki, zagadać do mnie na konsultację albo ogarnąć kurs.
Powoli. Mhm.
Je, możemy też robić raz dziennie, co jest takie fajne, jak raz dziennie czy dwa razy dziennie myjemy zęby, spoko. Te trzy i więcej to jest ryzyko. Fajnie zrobić, wrzucone, ale może trochę jakość, e, tracić.
No. Okej. Okej.
Więc tutaj ja bym wolał powiedzieć, ok, czy ja mam wrzucić trzy TikToki, które są słabe, albo jeden, który jest ok.
Mhm.
Nie? I jeżeli robisz to regularnie, to rzeczywiście jest super. Co jeszcze jest fajne, bo ja na przykład rok temu zrobiłem sobie taki challenge, e, zrobiłem sobie chyba dwa miesiące, żeby było codziennie.
Mhm.
E, i, i bardzo dobre, bardzo dobre.
O. I co? Jakie wnioski?
Więc, więc rzeczywiście tam, no miałem tak jeszcze, miałem wtedy mniej niż dziesięć tysięcy obserwacji i chciałem sobie do, dobić do tych dziesięciu tysięcy, więc to było, to było bez problemu.
Mhm. Okej.
Natomiast regularnie i, i wykorzystywać te wszystkie trendy, które będą skupione na naszym temacie, super. E, czyli regularnie, bo łatwo się odzwyczajamy, ale też musimy się trudno przyzwyczaić do czegoś.
Regularność. Tak.
Czyli na przykład wstaję rano, coś tam, coś tam i wrzucam, e, film na TikToka.
Bo to jest metoda małych kroków. To nie trzeba zrobić jakby nagle boom i cisnę, bo ciśnięcie to zazwyczaj się po dwóch, trzech dniach albo tygodniu maksymalnie okazuje niepowodzeniem, tylko tak na powoli bez luzu, z luzem <laughs> właśnie, nie bez luzu, tylko z luzem, żeby po prostu to zadziałało, co nie?
Mhm. Tak. Mhm. Mhm. <laughs> Zgadzam się.
E, tak jak zadania z matematyki. Trzeba rozwiązywać regularnie, żeby umieć i mieć opanowanie.
Jak zdarza mi się uczeń, który przychodzi do mnie i mówi za dwa miesiące matura, naucz mnie. Ja mówię, e, okej, ale jest tutaj wiele takich rzeczy. Musi być już codziennie wykonywane zadanie, musi być codziennie coś obejrzane, musi być codziennie coś zrealizowane. Przychodzi mi ktoś po tygodniu i ja widzę stopień mm, i tak się pytam, kiedy poza moimi zajęciami ostatnio zajrzałeś do matematyki? I okazało się, że na zajęciach.
Voila.
Ja mówię, ja za ciebie tego nie napiszę, to musisz ty, a konsekwencja jedno, dwa zadania dziennie, nie sześćdziesiąt, bo to też ludzie mają taki słomiany zapał, ale z niego nic nie wyjdzie.
No właśnie, dokładnie. Mhm. Mhm. Mhm.
Tutaj też jest to pewna analogia, którą w kontekście mm, takich bardzo życiowych treści wyciągamy, bo tak trzeba pracować, przygotowując się do matury z matematyki e, podstawowej, rozszerzonej, ale dać sobie czas na co dwa miesiące, żeby codziennie zrobić zadanie, to byłby sztos.
To prawda.
To byłby sztos.
Tak, tak, tak. No cały czas umysł pracuje. E, tak samo właśnie też z TikTokami wrzucamy.
Tak.
E, no, najlepsi moi kursanci to są osoby, które regularnie nagrywają, niezależnie od tego, jakie mają wyświetlenia. Bo to jest, ja im mówię cały czas, słuchajcie, wy macie, wy macie działać i robić i ulepszać swoje treści e, po drodze.
Mhm.
A nie, że dobra, to teraz zrobię takiego TikToka, że będzie miał milion wyświetleń i potem na przykład ja mówię, bardzo możliwe, nie?
Tak. Mhm.
Szczególnie jeżeli masz dobre podejście i dobry jest pomysł. Ale jeżeli on nie będzie miał, to my mamy takie oczekiwania, a może być, wiesz, jest, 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 można wysoko spaść, nie?
No. Dokładnie.
Więc...
Oczekiwania też zaburzają w pewnym sensie i wpływają na nasze emocje, na nasze zniechęcenie. Nie ma co oczekiwać, lepiej właśnie puścić to na flow, na fun, na zabawę i na zasadzie takiego myslu.
Mhm.
Hej, zrobię to.
Mhm. Tak.
Zrobię tak, a teraz mi przyszło to do głowy. To mhm. wtedy jest to. Też jak redukcja czasu tu wygląda w kontekście tego, bo kurczę, też myślimy sobie codziennie TikTok, to nawet te piętnaście sekund, ale jest wymagające, bo codziennie trzeba.
Mhm. Tak.
Jak zejść z głowy z takim nastawieniem, że muszę codziennie to robić, skoro chcę, bo chcę, ale, ale właśnie jest jakby taki opór wewnętrzny, bo to jest nawyk, to jest przyzwyczajenie, które trzeba właśnie wypracować.
Mhm. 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 Z czegoś trzeba zrezygnować.
A to...
To jest moim zdaniem jedno z najprawdziwszych rzeczy, które usłyszycie w internecie, że jeżeli chcesz gdzieś dojść albo y, coś osiągnąć, to z czegoś musisz zrezygnować. E, czyli jeżeli ja chcę e, mieć super zasięgi e, na TikToku, mieć e, fajne współpracę z markami, bo ufają mi i tak dalej, to z czego ja muszę zrezygnować, żeby mieć ten czas na to i zaangażowanie.
Mhm. Mhm.
Czy to jest na przykład granie w gry komputerowe, czy to jest na przykład spotykanie się ze znajomymi, czy to jest na przykład rezygnowanie z, ja wiem, nawet na, nauki instrumentu muzycznego, które rodzi-, nasi rodzice chcą, żebyśmy się nauczyli, a my nie chcemy, bo my chcemy być sławni na TikToku.
<laughs> Albo <laughs> rezygnacja z jedzenia, albo z toalety.
Albo rezygnacja z jedzenia. Tak, tak. Ja wiem, jak to zabrzmi i No, dlatego to jest takie trochę hardkorowe. Natomiast jeżeli chcesz być też dobry z matmy, no to okej, co jesteś w stanie poświęcić, żeby to mieć? Czy jesteś, czy chcesz tylko zdać, czy chcesz zdać dobrze?
Mhm. Tak.
I po co, nie?
Konsekwencja tak czy inaczej pod taki cel, jaki sobie osiągniemy, na tej zasadzie. Grunt to wyznaczanie sobie celów, grunt to właśnie ustalenie tego. No i tutaj jest ta wartość, która mm, czy dla osoby, myślę, że w wieku szkoły średniej, czy dla osoby przedsiębiorcy doświadczonego, ale zawsze będzie efektywna i skuteczna, ponieważ ona zawsze działa i trzeba sobie o tym też przypominać, żeby to wdrażać i łapać się na tym, bo czasami ucieka.
Mhm.
Czasami ucieka.
Mhm.
Powiedz mi jeszcze, Maks, o jednej rzeczy, bo mnie jeszcze jedna rzecz ciekawi.
Mhm.
Analityka.
Mhm.
Analityka w TikToku, czyli wykresy, czyli e, wzory, czyli e, układy współrzędnych, może jakieś e, funkcje.
Mhm. Mhm. Tak, tak. No jasne. E, dobra, więc e, co zobaczycie, jeżeli macie dostęp do analityki TikToka? Analityka brzmi tak skomplikowanie. E, jak ja spotkałem się z tym...
Choć mnie cieszy to słowo, ale <laughs> to jestem ja.
Tak, ale no generalnie, generalnie to pochodzi od tego, że analizujemy coś. Ale co analizujemy? To, co jest nam dane. A co jest nam dane? Dane.
Dane. <laughs>
<laughs> Więc, ale jakie dane? Czyli na przykład, jeżeli ktoś ogląda Twoje materiały, no to my mamy dostęp do danych takich ogólnych, czyli na przykład ogląda mnie sześćdziesiąt procent dziewczyn, no i mamy sto procent to jest całość, nie? Czyli mamy sześćdziesiąt, to znaczy, że czterdzieści procent chłopaków. Ok, co ja zrobię z tym? Zależy. Może mogę dostosować do tego komunikację, mogę dostosować do tego współpracę. Jeżeli macie na przykład współpracę z markami, on, ich interesują te dane, więc lepiej je znać, znać swoje dane. E, inna rzecz, jeżeli mamy na przykład ilość wyświetleń, to mamy teraz układ współrzędnych X, Y, czyli na przykład mamy Y, ten pionowy, to jest, to może być na przykład liczba wyświetleń, nie? Czyli na przykład mamy od zera do miliona, powiedzmy, albo powiedzmy do tam tysiąca.
Okej.
O, od zera do tysiąca.
Mamy ograniczony zbiór wartości.
Tak, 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 dokładnie, tam na top jest, jest, jest te tysiąc.
Tak.
No i na przykład jak ona się zmienia, i to jest druga, ten X, to jest czas.
Aha.
Czyli na przykład czas leci, a my mamy na przykład dalej zero, to linia jest taka. My mamy dużo, no to jest tak. Jeżeli na przykład my mamy e, wzrost e, wyświetleń w czasie, to znaczy, że czas leci i wzrost też leci, więc to po, pewnie poleci w ten sposób.
Okej.
E, I to jest też na, nasz taki prosty układ współrzędnych. I, em, czyli w, w, rośnięcie wyświetleń w czasie, ale też możemy mieć e, m, przyrost obserwacji, czyli więcej ludzi nas obserwuje, tak?
Mhm.
I to jest też w czasie.
Mhm.
Dlaczego? Jak to w ogóle wykorzystać?
No właśnie, bo to jest najistotniejsza sprawa, że jakby obserwuję swój, swoją statystykę, zależy mi na danym e, osiągnięciu pewnej liczby wyświetleń albo liczby followersów czy osób.
E, mhm. Mhm. Mhm.
No i analiza wzorów, analiza wykresów V S interpretacja tego potem dalej. Więc do czego to potem wykorzystać, jak takie już wykresy zaobserwowaliśmy, które są?
Mhm. Dobra, super. Więc jak to wykorzystać? Czyli jeżeli mamy, bo cały czas udostępniamy, tak? Czyli cały czas dajemy sobie szansę na, e, na zasięgi i widzimy, że na przykład film jakiś tam, nazwijmy go filmem X, film X dał nam bardzo duże zasięgi i widzimy też na wykresie, że w tym dniu, bo był wykres w czasie, że w tym dniu wzrosły zasięgi, tak? No to, e, to mamy dane typu, ok, takie filmy, bo w tym dniu, pamiętamy, na przykład miesiąc później sprawdzamy, bo jest dużo innych filmów, ale wracamy do tego i mówię, że w tym dniu rzeczywiście były wysokie zasięgi ze względu na ten film, który był zrobiony w taki sposób, jak gadaliśmy wcześniej, i miał na przykład taką długość.
Mhm. Mhm.
Czyli wszystko się spaja do tego, do tej jednej nawet sekundy wręcz.
Mhm. Mhm.
E, czyli w taki sposób możemy to wykorzystać, żeby tworzyć lepsze treści. Tylko nie znając swojej analityki, ty nie jesteś w stanie wiedzieć, jak, jakie są treści, które, które chcą oglądać ludzie i które są lepsze dla ciebie. Bo jedna osoba może powiedzieć, tak, kup kamerę za pięć tysięcy i to będzie super treść. Nieprawda. Są filmy, które są naprawdę e, robione surowo i mają bardzo wysokie e, wyświetlenia, bardzo duży współczynnik wyświetleń.
Mhm.
Więc chodzi tutaj o, e, też o to, jaki był pomysł.
Okej.
Dlatego, dlatego mówię, pomysł, wykonanie, no i też e, analityka jako e, konsekwencja tego.
Super, Maks. Powiem Ci, że e, temat myślę, że nie do końca wyczerpany, ale jakże już dużo powiedzieliśmy, więc jest temat, który zrzesza matematykę z TikTokiem i tą matematykę w TikToku niewątpliwie odkryliśmy, ale w kontekście optymalnym, czyli nie głupim, niezbyt mądrym, jakby idealnym, tak? W tym zakresie. Bo o to docelowo chodzi, żeby to było medium, które wykorzystać idzie do e, szerzenia swoich treści i działań, tak?
Mhm. Dokładnie, dokładnie. No po to też e, udostępniamy w internecie, po to oglądamy innych, e, bo oglądamy tematy, które e, po prostu chcemy oglądać.
Które nas inspirują, motywują, śmieszą, ale też jakby dają tą perspektywę. E, no i temu to służy. Okej, Maks, dzięki bardzo za rozmowę, dzięki bardzo za wywiad.
Dzięki.
Ja myślę, że też dużo osób skorzysta i z wiedzy merytorycznej, i jednocześnie z tego elementu, którego ja szukam, czyli tej matematyki w tym wszystkim.
Mhm, mhm.
Także e, dla osób, które nas obserwują, jeszcze raz łapkę w górę, jeżeli do, trwaliście do tego momentu. E, no i
Zapraszam na kanał Wujek Maks, tam będziecie mieli wszystkie poradniki no, do YouTube'a i TikToka. No i oczywiście dziękuję za bardzo ciepłe przywitanie i za zaproszenie do Twojego kanału.
cieszę się bardzo, no i trzymajcie się. Cześć!
Cześć.
Ja uwielbiam ten moment, jak byłem w szkołach i e, miałem wykłady czy jakieś prezentacje, to teraz wyciągnijcie telefony. Wszyscy tak.
Serio?
No!
Ja chyba nie dożyłem tych czasów.
Kwestia przyciągnięcia uwagi, skupienia, ale taki fun.
No.
Chciałbym mieć taką lekcję tam, gdzie mogę wyciągnąć ten telefon.
Ja, ja się tak uczyłem fińskiego.